Dzień dobry, Anna Ekiert. Czas na nowy odcinek programu Świdnik TV. W dzisiejszym wydaniu opowiemy m.in. o budowie hali przy Szkole Podstawowej nr 3, pomyśle na plac zabaw przy ulicy Głowackiego, pieniądzach na drogowe inwestycje oraz otwarciu M-Parku. Trwa budowa hali sportowej przy budynku Szkoły Podstawowej nr 3. Z obiektu skorzystają przede wszystkim uczniowie klas 4-8.
Bardzo się cieszymy z tego projektu, że on już, można powiedzieć, wyrósł z ziemi. Już dużo prac zostało wykonanych. No, dla szkoły podstawowej numer 3 to jest bardzo duża sprawa, przede wszystkim dla uczniów, dla rodziców. No, dlatego, że ta szkoła nie miała po prostu hali sportowej. To będzie najnowocześniejszy, można powiedzieć, obiekt tego charakteru w Świdniku. Budowa potrwa jeszcze niespełna rok. No, hala będzie architektonicznie nawiązywać do budynku dawnej szkoły jedynki. No, nie chcieliśmy, żeby to jakoś bardzo się różniło, ale będzie też wyposażona w nowoczesne systemy. Przede wszystkim chodzi nam o efektywność energetyczną, w panele fotowoltaiczne. Ściany też, co jest pewną nowością, będą z panelami fotowoltaicznymi. No, będzie pełnowymiarowa. No, myślę, że będzie dobrze służyć.
Zamiast smoka motywy związane z lotniczymi tradycjami Świdnika. Kultowy plac zabaw między ulicami Głowackiego i Kościuszki czeka przebudowa. Miasto szuka przedsiębiorstwa, które zaprojektuje i wykona lotnicze miasteczko dla dzieci.
Modernizacja i rozbudowa istniejącego placu zabaw przy ulicy Głowackiego to pomysł zgłoszony i oczywiście przegłosowany przez mieszkańców w ostatniej edycji budżetu obywatelskiego. Będzie to plac wyjątkowy, wyjątkowy dla naszego miasta, dla naszej tradycji. Elementy, które znajdą się na placu zabaw, będą nawiązywały do tradycji lotniczych. Chcemy również, żeby plac był dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnością, co będzie dodatkowym atutem.
Miasto otrzymało ponad 310 tysięcy złotych dotacji na budowę ulicy Bartłomieja Kopera. Dofinansowanie pochodzi z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg 2023.
Otrzymaliśmy ostatnio dofinansowanie w wysokości 50% kosztów kwalifikowanych na budowę ulicy Kopera. Obejmie to odcinek od Alei NSZZ Solidarność do ulicy Klonowej o łącznej długości około 100 metrów. Ta ulica będzie ulicą dwukierunkową w pełnej infrastrukturze, czyli z chodnikiem, oświetleniem, kanałem technologicznym.
Oczywiście budowa ulicy zwiększy komfort poruszania się i bezpieczeństwa mieszkańców pobliskich budynków zlokalizowanych w rejonie ulicy. Będzie ona tworzyła wygodny dojazd do przyległej zabudowy mieszkaniowej przy ulicy Kopera. W tym naborze środków otrzymaliśmy też dofinansowanie na budowę ulicy Pileckiego.
Miasto chce pozyskać nisko oprocentowaną pożyczkę w wysokości 700 tysięcy złotych na zakup dwóch samochodów elektrycznych wraz z wyposażeniem. Pojazdy mają uzupełnić flotę Straży Miejskiej.
W tej chwili jest taka już możliwość, że laboratoria w tych samochodach będą na stałe i przez przewody w dachu samochodowym będą na bieżąco na monitorach, które już będą montowane seryjnie, będzie się wyświetlała jakość powietrza, czyli będziemy wiedzieli, jaka jest stężenie pyłów, węglowodorów, gdzie w którym miejscu jest źle, gdzie trzeba coś skontrolować. Także z tym nie będzie problemu. Dodatkowo będą te samochody wyposażone w mierniki wilgotności, paliwa, którym będą opalane domy, no między innymi chodzi o drewno. Zgodnie z ustawą, uchwałą antysmogową, która nas już obowiązuje. Także to będą takie kompleksowe działania, ale bardzo duży nakład będziemy kładli właśnie na edukację, bo zrozumieliśmy, że od 2017 roku, kiedy ten ekopatrol jeździ, największe przynosi nam efekty edukacja. Jeżeli ta świadomość ludzi rośnie, że oni wiedzą, że sami sobie szkodzą przez spalanie tych odpadów, widzimy, jak zmieniają się zasilenia w piec na bardziej przyjazne, ekologiczne. Ludzie korzystają w coraz większym zakresie z takich właśnie dofinansowań ze źródeł zewnętrznych. I to nas cieszy, bo tak naprawdę przez te kilka lat stan powietrza w Świdniku naprawdę bardzo się poprawił i jesteśmy coraz bardziej zadowoleni, ale nie spoczywamy na laurach, chcemy, żeby nam się żyło jeszcze lepiej.
To nie jedyna nowość w Straży Miejskiej. W ubiegłym tygodniu strażnicy uruchomili swój fanpage na Facebooku Straż Miejska w Świdniku, gdzie będą informować mieszkańców o sprawach bieżących i przybliżać im swoje działania. Do 31 marca potrwa rekrutacja do szkół podstawowych. Do pierwszych klas przyjmują szkoły podstawowe nr 3, 4, 7 oraz 5, która prowadzi także nabór do klasy sportowej o profilu pływanie.
Szkoła Podstawowa nr 5 w Świdniku, której patronem jest Janusz Kusociński, nasz najwybitniejszy albo jeden z najwybitniejszych sportowców Polski, jest znana z bardzo wysokiej jakości edukacji oraz ze znakomitej jakości bazy sportowej. Od 1 września będziemy mieli wyremontowany nasz przyszkolny basen i właśnie dlatego pragniemy, aby od 1 września uruchomić Klasę pierwszą sportową o profilu pływackim, jak również chcemy uruchomić klasę czwartą sportową o profilu pływackim.
Klasa pływacka będzie się wyróżniała tym, że będzie miała zwiększoną liczbę zajęć na pływalni. Będzie 6 godzin zajęć na pływalni. Te zajęcia będą się odbywały po lekcjach. I do tego będą mieli 4 godziny zajęć takich ogólnorozwojowych na powietrzu. Do tego plan będzie ułożony pod nich, także te wszystkie zajęcia będą synchronizowane z pozostałymi lekcjami.
Zajęcia na basenie będą odbywały się 3 razy w tygodniu, po półtorej godziny, w tym 2 dni półtorej godziny zajęć sportowych, więc dzieci będą miały aktywności fizycznej codziennie po półtorej godziny.
Pływanie wpływa bardzo pozytywnie na wszechstronny i harmonijny rozwój dzieci. Ponadto nauka pływania, czyli te ruchy naprzemienne, dodatkowo wpływają na wzrost jakości funkcji poznawczych, co zapewne przełoży się na dobre wyniki w nauce. Ponadto ogromne tutaj znaczenie ma rozwój społeczny, który będzie się odbywał właśnie dzięki systematycznym treningom. Dzieci nabędą samodzielności w działaniu, będą po prostu zdobywać systematycznie nowe umiejętności. Każde dziecko bez względu na swój potencjał znajdzie przestrzeń do rozwoju, do odkrywania własnych zainteresowań w naszej klasie.
30 marca rusza M-Park Świdnik, nowy park handlowy przy Armii Krajowej i ulicy Pileckiego.
M-Park to 12 lokali z markami z branży dziecięcej, odzieżowej, AGD i RTV, zoologicznej, dyskonty multibranżowe, a także niewielki pawilon, który pomieści drobny handel i usługi. Klienci będą mieli do swojej dyspozycji 250 miejsc postojowych. Po raz pierwszy z oferty parku handlowego skorzystamy już 30 marca.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na otwarcie naszego nowego projektu parku handlowego M-Park w Świdniku. Jest to nowoczesny obiekt, w którym znajdzie się wiele znanych marek, a także nowe sklepy takie jak Sinsay, Deals czy Action, których do tej pory w naszym mieście nie było. Bardzo serdecznie zapraszamy Was na otwarcie 30 marca.
W Miejskim Ośrodku Kultury czuć już świąteczną atmosferę. W galerii za szybą pojawiła się wystawa prac zgłoszonych do 15. edycji Wojewódzkiego Konkursu Plastycznego Święta Wielkiej Nocy – Tradycja i Nowoczesność.
Wśród prezentowanych w tym roku dzieł znajdziemy pocztówki, palmy, stroiki i pisanki. O tym, które z prac podbiły serca jurorów, przekonamy się 4 kwietnia podczas uroczystego otwarcia ekspozycji. Wystawę będzie można podziwiać do 16 kwietnia.
Miejski Ośrodek Kultury oraz artyści z Edu Music zapraszają na koncert gordonowski, który odbędzie się 26 marca.
Koncerty gordonowskie bardzo przypadły świdniczanom do gustu, dlatego cieszymy się, że po raz kolejny mamy okazję zaprosić Państwa do Miejskiego Ośrodka Kultury. Tym razem spotkanie nosi tytuł Spod strzechy, a uczestnicy będą mogli spodziewać się fantastycznych zabaw przy ludowych melodiach. Serdecznie zapraszamy.
To już ostatnie poranki w kinie LOT w tym miesiącu. Na dużym ekranie zobaczymy współczesne animacje, ale też bajki, które bawią już kolejne pokolenia.
W sobotę kino pokaże film animowany Nawet myszy idą do nieba, natomiast w niedzielę serię Bajki Bolka i Lolka, Reksio, Miś Kudłatek, Podróże kapitana Clippera oraz Porwanie Baltazara Gąbki. Seanse zaplanowano na godzinę 12. Bilety w cenie 15 zł można kupić w kasie kina, na stronie internetowej oraz w biletomacie.
Świdniczanie znów będą mieli okazję pokazać, jak wielkie mają serca. W ten weekend Fundacja Ogrody Kultury Bez Barier we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury zapraszają na cykl wydarzeń, z których dochód zostanie przeznaczony na rehabilitację Oskara Adamiaka, który zmaga się ze skutkami dziecięcego porażenia mózgowego. Wszystkie szczegóły znajdziecie na Facebooku Miejskiego Ośrodka Kultury i Fundacji Ogrody Kultury Bez Barier. Lider czwartej Ligi Lubelskiej KS Świdniczanka Świdnik rozpoczął wiosenne rozgrywki. Drużyna chce zawalczyć o awans do trzeciej ligi.
Myślę, że nie tylko ja, ale i zawodnicy, trener, kibice mają ochotę, nadzieję na następne zwycięstwa. Wierzą pewnie, wszyscy wierzymy, że to się uda, że to przed nami, że to wszystko jest przed nami, że wygramy kolejny mecz i skupiamy się po prostu na nim. No, teraz jest wyjazd na mecz z Bugiem Hanna. Liczymy na 3 punkty. Jeszcze jest za wcześnie myśleć o awansie, bo to jest piłka nożna i ona ma to do siebie, że wszystko weryfikuje boisko i tak naprawdę może się coś jeszcze wydarzyć, jakieś tam różne nieprzewidziane rzeczy. Tak to jest w piłce, więc za wcześnie jeszcze świętować. No, może w maju coś będzie bliżej, wiadomo, maj, czerwiec. Czekajmy do końca spokojnie. No, mówię, skupiamy się na każdym kolejnym spotkaniu, każdym kolejnym meczu. Nie wybiegamy za daleko w przyszłość, bo no, to jest tylko piłka.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek naszego programu.